I teraz do Czech bezpośrednio biegniemy. Przy telefonie Piotr Rudyszyn, ekspert Instytutu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
No to co, mamy spotkanie, chyba od tego zaczniemy, spotkanie Anny Moskwy w Czechach. Są nadzieje, są optymistyczne sygnały, nawet pojawiły się komentarze w polskiej prasie, że może wystarczy jedno spotkanie i sprawa będzie załatwiona. Będzie tak łatwo?
Łatwo może być, dlatego że pierwszy raz, od kiedy ten spór jest prowadzony, strona czeska, a dokładnie premier Babisz, ma bardzo poważny powód, żeby z Polakami się porozumieć. I to jest bardzo duża szansa, choć nie ukrywam, że samo spotkanie w mojej ocenie jest bardzo trudną misją i nasza pani minister, mimo bardzo dużego doświadczenia, na pierwszą swoją wizytę trafia prosto w paszczę lwa. Ale tak jak powiedziałem, szansa jest i to moim zdaniem pierwsza jakakolwiek od początku tych rozmów.
Podpisano pewne porozumienie ramowe. To jeszcze było, kiedy w składzie negocjacyjnym był m.in. Wiceminister Artur Soboń. Potem była przerwa, potem był impas. Teraz dlaczego nagle Babisz miałby podpisywać jakiekolwiek dokumenty i pójść Polakom jakkolwiek na rękę, czy jakkolwiek wykazać dobrą wolę w negocjacjach?
Panie redaktorze, nastąpił pewien przełom. Jak wszyscy wiemy, prezydent Republiki Zeman cały czas w dość ciężkiej sytuacji zdrowotnej, bo już ponad 4 tygodnie przebywa w szpitalu. Rokowania co do jego stanu zdrowia są bardzo złe i to oznacza, że nad Czechami wisi wizja nowych wyborów prezydenckich. I tutaj pojawia się premier Babisz, który nowe wybory prezydenckie traktuje jako szansę na przedłużenie realnej władzy i uniknięcie odpowiedzialności za wszystkie zarzuty, które zostały mu postawione, że przypomnę Panama Papers, że przypomnę kasus Bocianego Gniazda, czyli wyłudzenia dotacji europejskiej i pewnie jeszcze kilku innych rzeczy, które w Polsce są mniej znane, ale w Czechach w zasadzie każdy już wie, o co chodzi. Więc kampania prezydencka, którą de facto premier Babisz rozpoczął już 28 w dniu Święta Narodowego, kiedy troszkę samozwańczo wyszedł przed szereg i zastąpił prezydenta w orędziu do narodu i tam odegrał rolę ojca narodu, osoby, która nie jest fajterem, nie jest takim awanturnikiem politycznym, jakim był do tej pory, tylko od tej pory jest już osobą, która potrafi łączyć, potrafi być koncyliacyjna i na tym tylko opiera się moja nadzieja, bo nie umniejszając zasług negocjatorom jednej i drugiej strony, ostateczna decyzja niestety leży tylko i wyłącznie w rękach premiera Babisza.
Więc miejmy tą nadzieję, że ten jedyny argument, który się pojawił od początku dyskusji, czyli kampania prezydencka, w której Babisz jest liderem, nie ukrywajmy, ma na dzień dzisiejszy chyba największe szanse, żeby te wybory wygrać w Czechach, może być paradoksalnie szansą dla nas i to by było pewnym mistrzostwem świata ze strony pana Babisza, bo najpierw wygenerował potężny konflikt, na którym zbił punkty do kampanii wyborczej, do parlamentu. Przypomnijmy, faktycznie te wybory wygrał. Natomiast jest to trochę pyrrusowe zwycięstwo, bo pewnie nie będzie w stanie zbudować tej koalicji. Ale na tym samym fakcie mógłby kilka tygodni później całkiem w drugą stronę zdobyć kolejnych wyborców, których by przekonał jednak do siebie. Powiedział, jaki ten Babisz jest, taki jest, ale w sytuacji trudnej potrafi każdy problem rozwiązać. Więc to jest ta szansa, której ja upatruję, bo wydaje mi się, że argumentów merytorycznych, o czym mówiliśmy już wielokrotnie w tym konflikcie, zwłaszcza po stronie czeskiej, jest naprawdę bardzo niewiele.
To jeszcze pytanie o to, że może warto czekać na nowy rząd. Może to jest tak, że nie tylko z Babiszem trzeba się porozumieć, może warto czekać na Petra Fialę i nową koalicję.
Panie redaktorze, ale ja myślę, że cały czas od wyborów, że kwestia nowego rządu, który owszem podzielił już pomiędzy siebie stanowiska, jutro podpisze porozumienie programowe, ustalił już w grupach roboczych, jakie będą kolejne kroki, powiedział, że chce posprzątać po Babiszu, ale to wszystko jest nie do końca pewne, dlatego że to prezydent desygnuje nowego premiera. My jeszcze z ust prezydenta, w zasadzie z ust jego rzecznika, bo tak się prezydent komunikuje ze światem od dobrych kilku lat, nie usłyszeliśmy, że to premierowi Fiali pan prezydent powierzy funkcję sprawowania premiera i tworzenia nowego rządu. Natomiast usłyszeliśmy bezpośrednio po wyborach, że pan prezydent powierzy tą misję panu Babiszowi. I ja nie byłbym takim optymistą, że ten rząd będzie szybciej, więc jeśli pojawiła się taka szansa, no ona jest bardzo trudna i nie zazdroszczę nowej pani minister tej misji, to chyba należało jednak z niej skorzystać i pojechać do Pragi i spróbować dalej rozmawiać, bo problem dla nas, dla polskiej strony, nawet pomijając samo postanowienia wyroku TSUE i półmilionowa kara, która nalicza się codziennie, to jest problem, jak powiedział mój poprzednik, przedmówca, a pan marszałek, problem ważki i dla regionu ze względu na miejsca pracy i też ze względu na bezpieczeństwo całego polskiego systemu energetycznego. Bo jeśli ktoś mówi, że to jest od 3 do 5%, to musimy sobie uświadomić jedną rzecz, że zgodnie z tym, co opowiadał kiedyś kabaret Tej, jeśli jedno koło w traktorze nie jest dobre, to cały traktor nie jest dobry. I tak samo jest tutaj, jeśli z systemu wypada 3%, to my nie mamy 100%, które jest dzisiaj, mamy 97%, to znaczy, że system nie działa. I dlatego tak ważne są to dla nas rozmowy.
A jeszcze rozmowy w czeskiej polityce wewnętrznej. Miało być spotkanie, może odbyło się spotkanie przez łącza internetowe między premierem Babiszem, zdaje się ustępującym, chociaż tego nigdy, nigdy do końca nie wiadomo, a prezydentem Zemanem.
No więc wczoraj nastąpiła pewna zmiana, którą ja może troszeczkę szyderczo, ale przez kilka dni starałem się pokazać. Mówiono wszędzie, że jakiekolwiek spotkania, jakiekolwiek terminy i jakiekolwiek rzeczy zostaną z prezydentem uzgodnione dopiero po przeniesieniu prezydenta na inną salę. I to powiedzenie po przeniesieniu prezydenta na inną salę przez te kilka dni wryło się mocno w politykę czeską. Ja nawet sam w domu powiedziałem, że też poodkurzam po przeniesieniu prezydenta na inną salę. I faktycznie wczoraj to nastąpiło, prezydent został przeniesiony na inną salę, ale już mówiąc tak całkiem poważnie, to wczoraj znowu kancelaria prezydenta wydała takie oświadczenie, że 5 listopada, czyli dzisiaj, prezydent spotka się z premierem Babiszem, a 6 listopada, czyli jutro, prezydent odbędzie telekonferencję z przewodniczącym partii ODS Petrem Fialą. Nie wspomniano tam, a to ma dość duże znaczenie w polityce czeskiej, nie wspomniano, że to jest kandydat na nowego premiera, że to jest szef nowej koalicji, która się właśnie zawiązała. Powiedziano tylko lakonicznie, że odbędzie się telekonferencja. I to może być sygnałem do tego, że sprawy nie mają się tak prosto i nie mają się tak łatwo, jakby nam z zewnątrz się wydawało. Zresztą jeśli zapyta pan któregoś Czecha, który trochę orientuje się w polityce swojego kraju, to on powie, że wcale nie jest przekonany, że ta cała sytuacja i to całe zamieszanie powyborcze zakończy się tak bardzo szybko. Ja myślę, że my dzisiaj albo jutro dostaniemy bardzo dużo nowych newsów, takich, które mogą nas jeszcze zaskoczyć. Prawdę powiedziawszy, znając i prezydenta Zemana, i premiera Babisza, no najtrudniejszą rzeczą jest przewidzieć, o co chodzi. Można tylko domyślać się, że wszystkie te działania będą zmierzały do tego, żeby premier Babisz albo jak najdłużej zachował władzę, albo jak najdłużej skutecznie unikał odpowiedzialności za zarzuty, które ma cały czas na sobie.
A na ile jest tak, że ta koalicja może się rozsypać, bo wczoraj była informacja, że jedna ze składowych nowej koalicji rządzącej, tej centroprawicowej w Czechach, czyli partia burmistrzów, czy mówiąc po czesku sołtysów, już zgodziła się na umowę koalicyjną. A zaraz takie decyzje ma podjąć partia TOP 09, czyli chadecka, też sama chadecja czeska, no i partia Petra Fiali.
To znaczy od samego początku, pomimo robienia dobrej miny do złej gry, było jasne i każdy, kto trochę rozumie politykę czeską, wie, że koalicja złożona z 7 partii, które mają bardzo duże ambicje, ale mało polityków i głosów, będzie trudna do utrzymania. W tej koalicji najmocniejszą pozycję ma de facto, w tej koalicji najmocniejszą pozycję ma oczywiście ODS. Jest to największa, najdłużej działająca partia w tej koalicji, partia z największymi tradycjami i największym doświadczeniem.
Można ją by było, jeśli chodzi o poglądy, sposób patrzenia na Europę, uznać jako partię podobną do Polskiego Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą jest to partia z tej samej rodziny politycznej w Parlamencie Europejskim. Ale jeśli popatrzymy już na koalicję piratów i starostów, to okazuje się, że tam sytuacja jest trochę inna. Sami starostowie otrzymali wynik dużo lepszy niż wszystkie pozostałe partie w parlamencie. Mają tych, sami starości wybrani do parlamentu mają najwięcej swoich głosów, a w samej koalicji ministerstw nie mają tak dużo, jakby to odpowiadało ich sile w parlamencie. Jest to konsekwencją podpisanych pewnych umów, w których zgodzili się na to, że będą z piratami dzielili miejsca pół na pół w parlamencie. Ale nagle okazało się, że jeden tylko kandydat, i to były burmistrz Kolina, to takie miasto w środkowych Czechach, dostał więcej głosów do parlamentu niż wszyscy piraci razem wzięci. I mamy w tej chwili w parlamencie kilkunastu starostów, 17 albo 18, tego już teraz dokładnie nie pamiętam, i mamy dokładnie 4 piratów. I okazuje się, że piraci, którzy naprawdę zgromadzili bardzo słaby wynik w stosunku do oczekiwań i do sondaży, bo tutaj było największe zaskoczenie w dół, to odwrotnie było u starostów. I można zrozumieć pewne poirytowanie starostów, że ten wynik nie odpowiada ich wynikowi wyborczemu. Dodatkowo te stanowiska, które otrzymali starostowie, one nie są tak ważne, jak spodziewali się. Bo można dostać 3 ministerstwa, które są, no, nie obrażając żadnego z ministrów, ale mniej kluczowe do funkcjonowania państwa. No i tutaj starostowie, którzy mają moim zdaniem w tym momencie najmocniejsze poparcie z wszystkich partii, które tworzą tą koalicję, no reprezentację mają najsłabszą, więc ta irytacja nie dziwi. Dziwi mnie irytacja piratów, którzy tak naprawdę są największymi zwycięzcami tych negocjacji, bo bez samych piratów ten rząd dalej miałby większość i takie spekulacje też w pewnym momencie się odbywały. Ich doświadczenie i merytoryka, którą mieli wnieść do parlamentu, nie jest na tyle duża, że parlament czy nowy rząd mógłby się bez nich nie obejść, mówiąc delikatnie. Więc ta koalicja trzeszczy od samego początku, o czym Babisz doskonale wie i próbuje gdzieś tam podkradać, robić jakieś podchody, próbuje rozmawiać zarówno ze starostami, bo to teoretycznie byłby jeden możliwy koalicjant, tylko z którym on mógłby zrobić ten przewrót. A pamiętajmy, że prezydent jemu obiecał tworzenie nowego rządu, więc może się jeszcze okazać, że z czasem ta koalicja będzie słabła, słabła, będzie poirytowana tym, że nie ma rządu. Ja myślę, że jest kilka konstrukcji prawnych, które pozwolą panu Babiszowi na rządzenie co najmniej do wakacji, jeszcze nie łamiąc konstytucji. Więc jeżeli Babisz poczuje krew, to na pewno to zrobi. Ale jeśli uzna, że chce być prezydentem, to pewnie odpuści kwestię rządu i wtedy będziemy mieli taką sytuację, że odbędą się wybory wybory prezydenckie wcześniej, nie w marcu 23 roku, jak to wynika z konstytucji. Pamiętajmy, że Zeman i Babisz to są starzy przyjaciele w polityce, że to w 2001 roku premier wtedy Zeman dopuścił do prywatyzacji największej rafinerii, czyli całego koncernu Unipetrol, który co prawda dzisiaj należy do Orlenu, ale w 2001 roku pierwszy przetarg nie wygrał Babisz, ale dostał szansę na to, żeby tą firmę kupić. Więc te interesy wspólne i odwdzięczanie się Zemanowi za przysługi Babisza i Babiszowi za przysługi Zemana są jakby rzeczą normalną w czeskiej polityce, nikogo to nie dziwi. Tamten styk gospodarki i polityki jest właśnie najlepiej reprezentowany przez premiera i prezydenta, którzy ten swój wspólny interes polityczno-gospodarczy prowadzą od dobrych dwudziestu kilku lat.
Powiedział Piotr Rudyszyn, ekspert Instytutu Jagiellońskiego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze. Do widzenia. Miłego weekendu.
I do usłyszenia na zegarach godzina 8:01.
Radio WNET.
Ogłoszenie nadawcy.